Z wielką satysfakcją chciałem zaprosić do pierwszego konkursu ListDoTaty, konkursu, który jest adresowany do dzieci, do uczniów klas piątych szkół podstawowych. Konkursu, w którym odpowiadamy na pytanie, kim jest i co dla mnie znaczy mój tato. Cieszę się, że współorganizatorami tego konkursu są senatorowie Rzeczpospolitej Polskiej. Cieszę się bardzo, że w tą akcję zaangażował się Rzecznik Praw Dziecka, Ministerstwo Edukacji Narodowej oraz inne podmioty, firma PricewaterhouseCoopers. Mam nadzieję, że prace, które są teraz przygotowywane, uświetnią nie tylko Dzień Ojca, który przed nami nadchodzi, ale także pozwolą nam odkryć skarby, odkryć piękne rysy mężczyzn, cichych bohaterów, którzy są pośród nas. Dziękuję za przyłączenie się do akcji.